Jakiś czas temu na blogu publikowałem wpis, w którym opowiadałem historię spotkania z Włodkiem Markowiczem. W wielkim skrócie wydedukowałem, że Włodek będzie nagrywał film w moim mieście i postanowiłem spróbować wstrzelić się w godzinę, w której mniej więcej może on nagrywać ten film. Jak się okazało, po dotarciu na miejsce Włodek właśnie nagrywał swoje materiały i po tym, jak skończył kręcić film, postanowiłem go poznać i porozmawiać. Całe to spotkanie postanowiłem opisać na blogu i później wysłać link z tym opisem właśnie Włodkowi i przedstawić mu wizję mojego projektu, który tam gdzieś planowałem. Polegał on na fotografowaniu właśnie znanych osób z internetu i chciałem właśnie zacząć od Włodka. I zaproponowałem mu, że wykonam taką sesję, że przyjadę do niego do Krakowa, niczym się nie musi przejmować, a jedynie po prostu dać się sfotografować. Po wysłaniu tego maila czekałem z niecierpliwością na odpowiedź. Szczerze powiedziawszy, nie robiłem sobie zbyt wielkich nadziei, bo myślałem, że raczej nic z tego nie wyjdzie, chociaż zawsze nadzieja jakaś tam była. I po kilku dniach otrzymałem właśnie odpowiedź, w której Włodek zgodził się na całą tą sesję i powiedział, że jeśli tylko mam ochotę i chce mi się przyjechać do Krakowa, to nie ma problemu. No i zaczęliśmy ustalać termin, w którym moglibyśmy zrealizować tą całą sesję i z różnych przyczyn to wszystko się trochę przeciągnęło w czasie i zaczęliśmy planować to wszystko na koniec lipca i tak właśnie się udało, że w ostatnią sobotę lipca udało nam się spotkać i realizować całą tą sesję. I od tego czasu, jak ustaliliśmy termin sesji, zacząłem przygotowywać się do realizacji. Myślałem, jak to wszystko wykonać. Na początku chciałem zrobić zdjęcia studyjne, jednak później z tego zrezygnowałem. Postanowiłem wykorzystać plener i miejsce zaproponowane przez Włodka, czyli krakowski Kazimierz, który jest bardzo klimatycznym miejscem, ponieważ na zdjęciach przede wszystkim chciałem pokazać to, jakim Włodek jest w rzeczywistości, a nie kazać mu pozować i tworzyć jakieś nienaturalne figury, tylko po prostu, żeby był jak najbardziej sobą. A to, czy wyszło, już musi ocenić on sam. W sobotę przed południem spakowałem cały sprzęt, a po południu wyruszyliśmy do Krakowa. Jednak im bliżej Krakowa, tym warunki atmosferyczne się psuły, ciemne chmury nadciągały nad cały Kraków i jak tylko wjechaliśmy do miasta, ulicami po prostu lała się woda. No, niestety byłem troszeczkę przerażony, bo myślałem, że już nic z tego nie będzie i pogoda pokrzyżuje nam plany. Jednak całe szczęście przestało padać i jedynie było troszeczkę mokro, co nam nie przeszkadzało absolutnie w realizacji zdjęć. Po dotarciu już na miejsce do Włodka okazało się, że jesteśmy troszeczkę przed czasem, jednak Włodek z Moniką szybko się ogarnęli i mogliśmy już jechać w wyznaczone miejsce. Po dotarciu na miejsce okazało się, że znowu zaczyna padać, znowu zaczyna kropić, jednak nie chcieliśmy realizować zdjęć w deszczu, bo ani to przyjemne, ani dla mnie, ani dla Włodka, więc postanowiliśmy usiąść chwilkę w jakiejś knajpce, porozmawiać na spokojnie, może tam zrobić parę fajnych zdjęć i po czasie wyjść i zobaczyć, jak z pogodą. No i właśnie znaleźliśmy pierwszą lepszą knajpkę, która była bardzo ciekawa i klimatyczna. Weszliśmy do środka, znaleźliśmy taki fajny kąt, w którym było bardzo charakterystyczne i kontrastowe światło, które już w jakiś sposób tam wykorzystałem, robiąc kilka ciekawych ujęć. W międzyczasie też rozmawialiśmy o dalszych zdjęciach, o tym, co będziemy dalej robić, jak wszystko będzie to przebiegało. I po wyjściu na zewnątrz okazało się, że po deszczu już nie ma śladu, ale chmury na niebie zostały, co było dla mnie dużym plusem, ponieważ słońce, które świeci przez chmury, daje bardzo ładne, łagodne światło, które idealnie wpasowywało się w cały ten klimat i miejsce. Sesja wyglądała w ten sposób, że chodziliśmy po Kazimierzu, szukaliśmy różnych ciekawych miejsc, które kreatywnie staraliśmy się wykorzystać. Tak na przykład jakieś ulice, jakieś mury, graffiti, czy aranżacje knajpek, które są wystawione na zewnątrz. Staraliśmy się to wszystko po prostu jakoś fajnie wykorzystać i pokazać na zdjęciach, jednocześnie fotografując w ten sposób, żeby Włodka przedstawić jak najbardziej naturalnie, bez żadnego sztucznego pozowania, tak jak już wcześniej wspominałem.
Jak mówiłem też wcześniej, chciałem na początku zrobić też zdjęcia studyjne, jednak zrezygnowałem z tego pomysłu, ale po drodze napotkałem białą ścianę, którą od razu chciałem wykorzystać właśnie jako takie tło studyjne w plenerze. Do tego wszystkiego dołożyłem blendę, która od spodu rozświetlała wszystkie cienie i w ten sposób powstały takie studyjne kadry, które bardzo fajnie wyglądają. Po zakończeniu fotografowania w Kazimierzu Włodek zaproponował, żebyśmy pojechali nad Wisłę i tam jeszcze zrobili parę ciekawych zdjęć. No i tak właśnie zrobiliśmy. I po dotarciu na miejsce okazało się, że słońce już wyszło za chmur, jednak był już zachód słońca, co świetnie wyglądało na zdjęciach i właśnie to chciałem wykorzystać w jakiś kreatywny i ciekawy sposób. Zaczęliśmy od fotografowania na kładce z kłódkami, słynnej kładce, która między innymi pojawiła się na filmie Włodka. I właśnie tam zrobiliśmy kilka zdjęć, po czym zeszliśmy na dół, nad samą Wisłę i tam zrobiliśmy ostatnie kadry, które w fajny sposób ukazały też zachodzące słońce i jednocześnie kończyły całą sesję. I już po zakończeniu takiego docelowego fotografowania chciałem sobie zrobić z Włodkiem parę zdjęć i na tym w zasadzie skończyliśmy. Schowałem aparat i zakończyliśmy całą sesję. I podsumowując cały ten wyjazd, stwierdzam, że te wszystkie osoby, które oglądamy na YouTubie czy w telewizji, tak w zasadzie są na wyciągnięcie ręki i wcale to nie są tak odległe postacie, jak każdemu mogłoby się wydawać. Wystarczy po prostu odrobinę chęci, zaangażowania, jakiś ciekawy pomysł i bez problemu można je poznać, porozmawiać i zaproponować im realizację wspólną jakiegoś ciekawego projektu. Ten pierwszy odcinek rozpoczyna całą moją przygodę z fotografowaniem znanych twórców internetowych, youtuberów i blogerów. Chciałbym po prostu poznać te osoby, zainspirować się nimi, dowiedzieć się czegoś ciekawego i przede wszystkim zrobić im ciekawe zdjęcia, które potem udokumentuję w postaci właśnie takiego wideo i całej historii spotkania z daną osobą. Zacząłem od osoby najważniejszej dla mnie, która jest wielką inspiracją i na której filmy zawsze czekam z wielką niecierpliwością i której filmy przede wszystkim bardzo mocno wpływają na to, jak postrzegam otoczenie, chociażby cały YouTube, nagrywanie, filmy Włodka Jak zostać YouTuberem zmieniły bardzo mój pogląd na właśnie kręcenie materiałów na YouTube i zmotywowały mnie do tego, żebym to robił, bo cała ta historia właśnie z wyjazdem do Krakowa i poznaniem Włodka bardzo zmotywowała mnie do kręcenia materiałów na YouTube i że to nie jest wcale takie odległe i trudne, jednak jak ktoś ma chęci, pomysł i zaangażowanie, to może to robić i robić to naprawdę fajnie, żeby sprawiało to Tobie satysfakcję. I przekonałem się, że to wszystko jest na wyciągnięcie ręki i trzeba tylko po prostu ruszyć tyłek, zacząć to robić i robić to z sercem. Także dzięki, Włodek, za inspirację i motywację.